Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Zwłaszcza Abba Youth oczywiście witam. Słuchajcie, mamy dziwne czasy, nie mamy naszych spotkań piątkowych, tęsknimy za nimi strasznie i wierzymy, że kiedyś ta sytuacja się skończy i będziemy mogli wrócić do normalnych spotkań. Na razie tak się spotykamy na YouTubie, czasem na Zoomie, gdzie tam mamy okazję. Witamy też gości wszystkich, jeśli wpadliście spoza Youth'a, to też fajnie, że jesteście. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w innym miejscu, dzisiaj jesteśmy w sali ufowej. Taką nazwę ma ta sala, chociaż Youthem nie spotykamy się tutaj już <laughs> chyba od 4 lat, ale nadal trzymamy tą salę, nadal wisi tu nasze logo. Ta sala, bo mi się ta sala, ona jest mniejsza, ona mi się trochę kojarzy z taką intymnością, z taką jakąś bliskością i myślę sobie, że to dobre miejsce na temat, który zaczynamy, na cykl, który zaczynamy. Bo słuchajcie, zaczynamy teraz cykl o byciu uczniem Jezusa. Jesteśmy w trudnym czasie, siedzimy w domach, nauka jest zdalnie, mniej widzimy się z przyjaciółmi, mniej, nie wiem, chodzimy do kościoła, nie jesteśmy na spotkaniach, różne rzeczy, no to jest trudne, jesteśmy w trudnym czasie, ale im bardziej trudny jest czas, tym bardziej wierzę, że potrzebujemy uczyć się być uczniami Jezusa. O co w ogóle chodzi? Słuchajcie, Jezus przyszedł na ziemię 2000 lat temu. Jego celem było sprowadzenie Bożego Królestwa na ziemię. Można w skrócie tak powiedzieć. Czyli jakby pokazanie, kim jest Bóg. Przyniesienie Jego rządów na ziemię. Pokazanie, że Bóg istnieje, że jest kimś niesamowitym, że można Go znać, że można być z Nim blisko. Przemiana ludzkich serc. To był cel Jezusa. Ale Jezus jednocześnie wiedział, że jest bardzo ograniczony. Jest ograniczony, jest Bogiem, ale w tym momencie był w pełni człowiekiem. Był ograniczony przez przestrzeń i był ograniczony przez czas. Wiedział, że czas jego służby będzie ograniczony, to będzie około 3 lat. Był ograniczony przestrzenią, służył w Izraelu i jego służba nie rozchodziła się na inne miejsca. Sam mówił, że jest powołany do dzieci Izraela. Więc Jezus, który chciał przynieść zmianę na cały świat, był tu i teraz. Miał 3 lata i jedno państwo. I wiedział, że jeśli jego misja ma rozejść się po całym świecie i dotrzeć do wszystkich ludzi, żeby zanieść Boże Królestwo na całą ziemię, to wiedział, że potrzebuje ludzi, którzy będą kontynuować jego misję. I zobaczcie, że tak się dzieje. Jezus mówi do swoich uczniów tak: jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Tą misję, którą dał mi Ojciec, ja teraz daję wam. Jezus powiedział też swoim uczniom: kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Innymi słowy, mówił do swoich uczniów: chłopaki i dziewczyny, jest misja, jest zadanie, jest cel. Ja zaraz wracam do nieba, będę się wstawiał za wami, będę wam pomagał, będę z wami. Ale teraz jest wasza kolej. I Jezus, kiedy chodził po ziemi, spotykał się z wieloma różnymi ludźmi. Teraz potrzebuję flipcharta, więc dajcie mi sekundę. Przestawię go tutaj. Mam nadzieję, że będzie widać wszystko dokładnie. Jezus, kiedy chodził po ziemi, wyobraźmy sobie, to jest Jezus. Dookoła Jezusa pojawiały się różne postacie w różnej bliskości z Nim. Byli ludzie, którzy byli gdzieś tam, gdzieś tam daleko, gdzieś tam dookoła. Byli ludzie, którzy byli tłumem. Często czytamy w Biblii o tym, że Jezus spotykał się z tłumem, że tłum gromadził się wokół Jezusa i tłum słuchał nauczania Jezusa. Ale jednocześnie tłum był od niego daleko. Zobaczcie, co dzieje się w tłumie. W tłumie można być anonimowym. W tłumie tak naprawdę nikt niczego od ciebie nie wymaga. W tłumie tak naprawdę nie masz bezpośredniej bliskości z Jezusem. I tak samo my dzisiaj możemy być w tłumie. Wśród tych wielu osób byli ludzie, którzy byli bliżsi Jezusowi. To byli jego uczniowie, 70 albo 72 uczniów. To są ludzie, którzy są, no właśnie, określani już jako uczniowie Jezusa. To są ludzie, których Jezus już posyłał na misję. To są ludzie, których Jezus wysyłał, żeby, no właśnie, głosili o Nim, mówili o Nim dobrą nowinę. I Żeby być w tym gronie, już musiało się ponieść koszt. Już traciło się dużo swojej anonimowości. Już nie byłeś kimś z tam tłumu, już nie byłeś obojętny. Byłeś uczniem. Byłeś tym, którego Jezus znał, z którym już prawdopodobnie rozmawiał, z którym miał relację. Dalej, słuchajcie. Była kolejna grupa ludzi, którzy byli bliżej Jezusa. To było 12 apostołów. To byli ci ludzie, którzy spędzali z Jezusem czas. To byli ci ludzie, którzy byli przy Nim, którzy dzielili się swoim sercem z Nim, z którymi On dzielił się swoim sercem. To byli ludzie, z którymi On spędził ostatnią wieczerzę. To byli ludzie, którzy naprawdę znali Go blisko i On znał ich. Ale to jednocześnie byli ludzie, którzy musieli ponieść koszt, żeby iść za Jezusem. To byli ludzie, którzy musieli oddać siebie. Tu już anonimowość nie istnieje. Oni znają siebie nawzajem bardzo dobrze, znają Jezusa, Jezus zna ich. To są ludzie, którzy są naprawdę blisko Jezusa. To są ci, którzy potem są podstawą całego Kościoła. Jest jeszcze jedno bliższe grono Jezusowi. To są trzy osoby. Trzy osoby, które Jezus wziął ze sobą na górę przemienienia. To jest Jakub, Piotr i Jan. To są ci apostołowie, ci uczniowie, którzy byli najbliżej z Jezusem. Piotr, który stał się głową Kościoła, stał się pierwszym papieżem. Jan, który został pod krzyżem jako jedyny z apostołów, ten, który leżał na piersi Jezusa podczas ostatniej wieczerzy, ten, który był nazywany umiłowanym uczniem. I Jakub, który także z Piotrem sprawował bardzo ważną potem rolę w Kościele, kiedy mamy pierwszy Sobór Jerozolimski, Dzieje 15 rozdział, wtedy tam jako pierwszy wypowiada się właśnie Jakub. To były te osoby, które Jezus wziął ze sobą na górę przemienienia, żeby objawić im prawdziwego siebie. To byli ludzie, którzy byli przesiąknięci bliskością z Jezusem, przesiąknięci Nim, znali się, nie byli idealni, słuchajcie, zobaczcie, oni absolutnie nie byli idealni. Piotr, który zaparł się Jezusa 3 razy. Oni mieli się modlić, ale zasnęli. To byli uczniowie, ale oni byli blisko i oni ponieśli koszt, żeby być blisko Jezusa. Jezus z tłumem rozmawiał, głosił do tłumów, ale nie był z nimi blisko. Z uczniami był blisko, uczniom tłumaczył wszystko, przed tłumem czasem uciekał wręcz. Kochał ich, jak najbardziej, to jest ważne, słuchajcie, kochał wszystkich ich. Ale z nimi był blisko. Z nimi. I teraz pytanie do mnie i do ciebie jest. Gdzie jestem ja i ty?
Czy jestem gdzieś tam anonimowym członkiem kościoła, wspólnoty, gdzieś tam sobie dryfuję, czasem podejdę, popatrzę, wrócę, nie będzie mnie tylko nic kosztować. Czy jestem gdzieś tutaj? Czy oddałem swoje życie, oddaję swoje życie dla Niego, dla Boga? Odkładam flipcharta na bok. Jest okej? Nie widać? Okej. O to właśnie, słuchajcie, chodzi, żebyśmy byli uczniami, żebyśmy nie byli tłumem, żebyśmy nie byli gdzieś tam obserwujący, tylko żebyśmy byli uczniami, którzy znają Jezusa, są z Nim blisko. Jezus, no właśnie, kiedy miał swoich uczniów, miał swoich apostołów, to potem powiedział do nich tak. Mateusza 28. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kluczowy jest ten moment. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. To, co chcę od razu powiedzieć, to to, że to nauczanie jest, to tłumaczenie jest dosyć kiepskie. Bo dwie rzeczy dosłownie tam się troszkę nie zgadzają. Pierwsza rzecz jest taka. Tam jest to słowo nauczajcie, ale to słowo nauczajcie, ono mogłoby się nam kojarzyć, że naszą rolą jest właśnie być takim nauczycielem, w sensie, że mamy tylko stać i gadać. No bo to jest nauczanie. Ale tam dosłownie nie ma, Jezus nie mówił nauczajcie, Jezus dosłownie mówił czyńcie uczniami. I to jest ogromna różnica. Czyńcie uczniami, czyli czyńcie ludzi takimi jak wy jesteście, tak jak wy za mną idziecie, to czyńcie ludźmi właśnie takimi, moimi naśladowcami. Nam się w ogóle słowo uczeń, uczniostwo może źle kojarzyć, ale zobaczcie, bo teraz to my głównie siedzimy w ławkach w szkole i to jest nasze uczniostwo, ale zobaczcie, że uczniostwo, bycie uczniem Jezusa polegało na tym, że oni z Nim byli, chodzili, uczyli się, rozmawiali z Nim. To było uczniostwo. Jezus mówi, idźcie i dalej, czyńcie kolejnych uczniów. No właśnie, idźcie, teraz to drugie słowo. Idźcie, tam dosłownie jest... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Imiesłów przysłowny? Przysłówek imiesłowo... Boże, nie pamiętam. Nieważne. Muszę sobie odświeżyć to, wy jesteście bardziej na bieżąco, więc mi przypomnijcie. Ale tam dosłownie powinno być słowo idąc.
Idąc na cały świat, czyńcie uczniami. Dlaczego to jest ważne? Bo jak słyszymy idźcie na cały świat i czyńcie uczniami, to możemy sobie pomyśleć, no dobra, czyli Jezus chce, żebym ja tak właśnie, nie wiem, rzucił wszystko, rzucił szkołę, rzucił rodzinę i gdzieś poszedł. Nie do końca. Właśnie Jezus mówi, idąc, kiedy idziesz przez życie, to czyń uczniami. Idąc do szkoły, czyń uczniami. Idąc do swojego domu, do swojej rodziny, czyń uczniami. Idąc do kolegów, czyń uczniami. Tam, gdzie jesteś, idąc w twojej drodze, w twoim życiu, tam, gdzie jesteś, twoją i moją rolą jest czynić uczniami. I wiecie, i tak chrześcijaństwo na początku wygląda. Że są uczniowie Jezusa, którzy głoszą kolejnym, pokazują im Jezusa, pokazują, kim On jest. Ludzie wchodzą w osobistą relację z Jezusem, stają się uczniami i oni głoszą dalej, następnym. Te kolejne osoby stają się uczniami. I gdzieś po drodze coś się rozwala. Gdzieś po drodze coś się psuje. Kiedy to się psuje? Kiedy coś nawala? Różne mogą być odpowiedzi, ale słuchajcie, jedną z odpowiedzi taką, trochę wejdziemy sobie na chwilę w historię, mam nadzieję, że was nie zanudzę, ale 313 rok to był rok, kiedy rzymski cesarz Konstantyn I Wielki wydał edykt mediolański, tym samym pozwalając na swobodę religii, czyli jakby umożliwił chrześcijanom wyznawanie ich wiary. I okej, w sensie pierwsze 300 lat chrześcijanie jakby dodziałali trochę w podziemiach, ale to, co się stało parędziesiąt lat później, to w 392 cesarz Teodozjusz I Wielki ustanowił chrześcijaństwo religią państwową i zakazał wyznawania innych religii. Co to znaczy? To znaczy, że nagle wszyscy mieszkańcy Rzymu zostali nazwani chrześcijanami. Chociaż to byli ludzie, którzy nie mieli nic wspólnego z Jezusem. Nie znali Jezusa. Nie byli Jego uczniami. Nagle ktoś im powiedział: hej, jesteś chrześcijaninem. I zobaczcie, że to trwa trochę do dzisiaj. Że są ludzie, którzy naprawdę są w bliskiej relacji z Bogiem, znają Go. Są uczniami, a są ludzie, którzy są z nazwy chrześcijanami, ale nie ma w nich tej bliskości z Bogiem, nie znają Go tak naprawdę. Niektórzy porównują, bardzo mi się podoba to porównanie, niektórzy porównują Kościół do meczu piłkarskiego, gdzie 22 zawodników zakłada Bożą zbroję i walczy, i zmaga się, a 60 tysięcy siedzi i obserwuje.
I zobaczcie, że dzisiaj Kościół trochę działa w ten sposób. Że mamy te 22 osoby zaangażowane, które dają z siebie, które dają swoje serce i mamy 60 tysięcy, które siedzi i obserwuje. Więc pytanie do mnie i do ciebie. Czy jesteś obserwatorem, czy jesteś zawodnikiem? Obserwator, zobaczcie, po co on przyszedł na mecz? Obserwator przyszedł się zabawić, a zawodnik przyszedł walczyć. Obserwator to konsument, a zawodnik jest kimś, kto oddaje siebie. Obserwator siedzi i komentuje, a zawodnik działa. To jest ta różnica, że jest koszt w byciu uczniem Jezusa. Jezus powiedział tak, to jest Łukasza 9, 23, 24. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Jest koszt. Jezus mówi, hej, jeśli chcesz iść za mną, jeśli chcesz być moim uczniem, to musisz mi coś oddać. Oddać swoje życie. A co Jezus mówi? W ten sposób tak naprawdę znajdziesz życie, to prawdziwe życie. Fajnie ktoś kiedyś powiedział, bardzo mi się podoba ten cytat, że Jezus obiecał uczniom trzy rzeczy. Że będą absolutnie nieustraszeni, w nieustannych tarapatach i ekstremalnie szczęśliwi. I myślę sobie, że to jest dobre podsumowanie tego, do czego Jezus zaprosił swoich uczniów. Będzie im ciężko, będzie nam ciężko, będzie tobie ciężko, jeśli stwierdzisz, że chcesz być uczniem Jezusa, czyli płynąć pod prąd. Tak ktoś kiedyś powiedział, że z prądem płyną martwe ryby. A Jezus zaprasza nas do życia, do płynięcia pod prąd. Będzie ciężko. Ale to, co On nam obiecuje, to jest to, że będziemy z Nim ekstremalnie szczęśliwi. No dobra, można zapytać, ale co to znaczy w praktyce być uczniem Jezusa? Bo okej, Jezus przychodzi do ludzi, mówi im pójdź za mną. Dzisiaj to samo, przychodzi do nas i mówi pójdź za mną. Ale jeśli ktoś mówi pójdź za mną, to logiczne pytanie jest, ale dokąd? Co będziemy robić? Gdzie idziemy? I to jest bardzo dobre pytanie, które też powinniśmy sobie zadać. Jeśli Jezus mówi pójdź za mną, okej, Jezu, ale gdzie? Co będziemy robić? I można, wiecie, dużo rzeczy tutaj wymienić. Ja to ułożyłem w 5 punktów, 5 rzeczy, do których Jezus zaprasza każdego z nas. Co to znaczy być w praktyce uczniem Jezusa? Co to znaczy w praktyce iść za Nim?
Pierwsza rzecz to jest to, że Jezus zaprasza nas do relacji ze sobą i z Ojcem. Jezus powiedział tak, że to jest życie wieczne, Jana 17:3. Aby znali Ciebie, modli się wtedy, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. To jest życie, o to chodzi w życiu wiecznym. Życie wieczne nie zaczyna się, jak umrzemy i pójdziemy do nieba. Życie wieczne zaczyna się, kiedy poznajemy Boga. I zresztą jest nawet taki fragment, Marek pisze o tym w Ewangelii, po co Jezus ustanowił 12. Tam dosłownie cytat zaczyna się tak. I ustanowił 12, aby mu towarzyszyli. To jest ta pierwsza rzecz, do której Jezus powołał swoich uczniów. Potem tam mówi o kolejnych rzeczach, a to jest ta pierwsza rzecz, że Jezus powołał uczniów, apostołów, żeby z Nim byli. Żeby byli w relacji z Nim, żeby znali Go naprawdę. Żeby wchodzili do tej izdebki, właśnie do tego miejsca intymności z Bogiem, czułości z Bogiem, bycia z Bogiem sam na sam. Teraz w niedzielę była przypowieść o pannach, zależy w jakim tłumaczeniu, dosłownie głupich i mądrych. Bardzo fajne kazanie ojciec Szóstak powiedział. On powiedział, że lampy to jest to nasze życie takie chrześcijańskie, takie widoczne na zewnątrz, to, że gdzieś chodzimy do kościoła, to, że coś robimy. A ta oliwa symbolizuje nasze życie wewnętrzne, którego nikt nie widzi. Więc zadam ci dzisiaj pytanie. Jakie jest twoje to życie duchowe wewnętrzne, którego nikt nie widzi? Jak wygląda twoja izdebka? Co dzieje się w twojej izdebce, w twoim sam na sam z Bogiem? Bo ja nie będę tego wiedział. Jedynie ty i Bóg to wiecie. Co dzieje się w tobie w środku? Jak wygląda twoja relacja z Bogiem, twoja bliskość z Nim? Druga rzecz, do której zaprasza nas Jezus, to jest to, żebyśmy byli w relacjach z innymi w Kościele. Jezus, kiedy gromadził ludzi, to właśnie gromadził ich razem. Oni byli razem, spędzali czas razem, chodzili razem. Jak wysyłał ich na misję głoszenia Ewangelii, to wysyłał ich w dwójkach. Oni ciągle byli razem. Jak Jezus wstąpił do nieba, oni znowu byli razem. Kiedy Duch Święty zstąpił, czytamy o tym, Dzieje 2, że znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Dlaczego to jest takie ważne? Bo Jezus wie, że potrzebujemy siebie nawzajem w Kościele, że potrzebujemy swojego brata i siostry w wierze, żebyśmy mogli nawzajem zachęcać się do tego, żeby iść za Nim, żebyśmy mogli nawzajem uczyć się od siebie, żebyśmy mogli nawzajem wymieniać się swoimi darami. Więc pytanie do ciebie. Jak wyglądają twoje relacje z innymi wierzącymi? Czy masz ludzi, którzy cię inspirują do wiary, do pójścia za Bogiem? Czy ty jesteś osobą, która inspiruje innych do pójścia za Bogiem? Jak wyglądają twoje relacje z innymi ludźmi w Kościele? Dlatego, słuchajcie, tak ważne jest to, żebyśmy jako Abba Youth właśnie byli razem. Żebyśmy, to jest trudne w tym czasie, ale żebyśmy spróbowali nie zgubić siebie nawzajem. Żebyśmy pamiętali o tym, że nawet jeśli nie ma tych fizycznych spotkań w Kościele, Że jesteśmy wspólnotą, jesteśmy grupą, jesteśmy Kościołem. Idziemy za Jezusem razem. Bo życie jest trudne, życie z Bogiem też jest trudne. Ale jeśli będziemy razem ze sobą, jeśli będziemy się wspierać, jeśli będziemy szli ramię w ramię, będzie prościej, będzie łatwiej. Trzecia rzecz, do której zaprasza nas Jezus, to do realnej zmiany naszego życia i charakteru. Święty Paweł pisze tak. Albowiem tych, których od wieków poznał Bóg, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna. On powołał nas, żebyśmy stali się na obraz Jezusa Chrystusa, tacy, jaki był Jezus. Efezjan 5:1 święty Paweł pisze: bądźcie więc naśladowcami Boga. A Piotr w swoim pierwszym liście pisze: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Cytując fragment, kiedy Bóg mówi w Księdze Kapłańskiej. Czyli innymi słowy, naszym zadaniem jest zmieniać nasze życia, zmieniać nasze serca, poddawać nasze serca coraz bardziej Bogu, oddawać Jezusowi, stawać się coraz bardziej takimi jak On. Kochać tak jak On kochał. Odzywać się do innych tak jak On się odzywał. Przebaczać tak jak On przebaczał. Wiecie, chodzi o to, żebyśmy byli ludźmi, którzy są pełni radości, pełni pokoju tak jak On. Żebyśmy wszędzie tam, gdzie idziemy, żebyśmy nieśli Jego pokój. Nie konflikty, nie jakieś rozproszenie, tylko właśnie pokój. Żebyśmy byli ludźmi, którzy jednoczą. Żebyśmy byli ludźmi, którzy niosą nadzieję. Innymi słowy można powiedzieć, że Bóg chce, żebyśmy byli inspiracją dla innych ludzi, żeby ludzie patrząc na nasze życia myśleli sobie: wow, da się tak żyć? Myślę sobie, że właśnie o tym Jezus mówił, jak mówił do swoich uczniów o tym, że oni są światłem świata. Światło to jest to, co się wyróżnia. Światło to jest to, co zwraca uwagę. Światło to jest to, co pokazuje to, co do tej pory było zakryte, to, co było w ciemności. I taka jest nasza rola, słuchajcie. Być światłem świata, inspirować innych. Nie, to jest ważne, słuchajcie, żebyśmy to zrozumieli, że to nie jest jakby potrzebne do zbawienia, w sensie nie jest tak, że im będziemy lepszymi ludźmi, im lepsze uczynki będziemy robić, tym bardziej będziemy zasługiwać na niebo. Nie o to chodzi. Najpierw przyjmujemy zbawienie od Jezusa, najpierw przyjmujemy to, co zrobił dla nas na krzyżu, a potem przemieniamy nasze uczynki, przemieniamy nasz charakter, przemieniamy nasze myślenie. Uświęcamy się, stajemy się podobni do Jezusa. To była trzecia rzecz, do której zaprasza nas Jezus. Czwarta rzecz. Jezus zaprasza każdego z nas do dawania, do służenia. Dlaczego? Bo każdy z nas ma dar, ma talent, ma charyzmat. Każdy z nas dostał od Ducha Świętego coś, co może dać innym ludziom, czym może usłużyć innym ludziom. Ważne jest, słuchajcie, że Każdy jest powołany. To słowo w dzisiejszych czasach, ono nam się bardzo często kojarzy z kapłaństwem albo z życiem konsekrowanym, z życiem zakonnym. I jest takie, no mówi się, że no albo masz powołanie, albo nie masz powołania. A to nie o to chodzi. Każdy z nas ma powołanie od Boga. Każdy z nas ma jakąś misję od Boga. Każdego z nas Bóg stworzył z jakimś celem, dla jakiegoś zadania. Fajnie ktoś kiedyś powiedział, jakiś pastor, że powołanie jest miejscem, w którym twoje głębokie zadowolenie zaspokaja najgłębszą potrzebę świata. Innymi słowy, robisz coś, co odpowiada na potrzeby tego świata, a jednocześnie czujesz się jak ryba w wodzie w tym momencie. Że robisz dokładnie to, co masz robić. Co to może być? Nie wiem. Nie wiem, jakie jest twoje zadanie. Nie wiem, do czego Bóg cię powołał. To może być walka o ludzi, którzy nie znają Jezusa. To może być walka o to, żeby Kościół stawał się piękniejszym miejscem, żeby ludzie byli pełni wiary. To może być walka o ludzi, którzy są smutni, którzy są w depresji, którzy mają doła. To może być walka, nie wiem, o młodszych, o starszych, o seniorów, o niepełnosprawnych. Nie wiem, co to jest. To może być walka na przykład o twoją rodzinę, żeby była zbawiona. To może być... Nie, dobra, nie będę wymieniał dalej. Różne rzeczy to mogą być. Albo możesz... Dobra, wymienię jeszcze kilka. Może być tak, że na przykład możesz dać swój dar ładnego rysowania i możesz tym ubogacać Kościół. Może masz dar grania na instrumencie, śpiewania i możesz prowadzić nas też muzycznie w modlitwie. Może być tak, że umiesz programować i możesz zrobić fajną aplikację, która spowoduje, że będzie nam się łatwiej funkcjonowało we wspólnocie. Może umiesz ładnie szydełkować i możesz komuś zrobić prezent, który go podniesie. To mogą być bardzo różne rzeczy. Ważne jest, żebyśmy znaleźli swoje powołanie. To, do czego Bóg nas zaprasza. To była czwarta rzecz, że Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy służyli, żebyśmy dawali. I po piąte, no właśnie, On zaprasza każdego z nas, żebyśmy głosili Ewangelię, głosili dobrą nowinę. Innymi słowy, żebyśmy dzielili się Jezusem z innymi. On powiedział do swoich uczniów, no właśnie, ten fragment, który czytaliśmy z Mateusza. Idźcie na cały świat, idąc na cały świat, czyńcie uczniami. W Ewangelii Marka, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Dziel się Jezusem. Tam, gdzie jesteś. Dziel się swoją wiarą, dziel się swoim świadectwem, dziel się swoim doświadczeniem Boga. Zobaczcie, że im bardziej te poprzednie cele będziemy realizować, im bardziej będziemy blisko z Bogiem w tej izdebce sam na sam z Nim, im bardziej będziemy w Kościele zanurzeni, im bardziej będziemy zmieniać swoje serce na wzór Jezusa, im bardziej będziemy służyć innym, tym łatwiej będzie nam dzielić się też wiarą z tymi, którzy nie poznali jeszcze Boga. A wiemy, że są wśród nas ludzie, którzy nie znają Boga, a potrzebują Go.
Pytanie, kochani, na ile realizujemy te 5 rzeczy w naszym życiu? To mniej więcej oznacza bycie uczniem Jezusa. Jest koszt, jest trudno, ale z drugiej strony to właśnie w tym miejscu znajdujemy prawdziwe życie. Życie, które wypływa z Boga, z Jego ducha, bo On chce działać w nas i przez nas, chce nas podnosić, chce nas zachęcać, chce dawać nam nadzieję w tym trudnym czasie też pandemii i chce, żebyśmy my byli nadzieją i zachętą dla innych, dla tych ludzi, którzy są dookoła nas. On zaprasza każdego z nas do tego, żebyśmy byli naprawdę Jego uczniami, żebyśmy nie byli w tłumie, żebyśmy nie byli wśród 60 tysięcy kibiców, ale żebyśmy byli Jego uczniami, blisko Niego, wśród 22 zawodników, którzy nie są obserwatorami, ale którzy działają w realny sposób, którzy przemieniają ten świat i są z Bogiem, są blisko Niego. Panie, proszę Cię, żebyśmy umieli stawać się Twoimi uczniami, żebyśmy umieli przemieniać nasze serca, żebyśmy umieli budować naszą relację z Tobą, żebyśmy umieli być z innymi ludźmi w Kościele, żebyśmy umieli dawać, służyć innym, żebyśmy umieli dzielić się naszą wiarą z tymi, którzy nie znają jeszcze Ciebie. Panie, ja Cię proszę, żeby Youth to nie było miejsce, żeby Youth to nie byli ludzie, którzy po prostu przychodzą do Kościoła tylko i którzy są obserwatorami, ale proszę Cię, żebyśmy umieli być prawdziwie Twoimi uczniami, zawodnikami, którzy wkładają Twoją zbroję Bożą i którzy idą do walki i którzy uczą się być z Tobą, uczą się kochać Ciebie, uczą się kochać innych. Proszę Cię, Panie, żebyś przemieniał nasze serce, żebyś mówił do nas, żebyś dawał nam poznać Ciebie lepiej, żebyśmy widzieli, jaki jesteś niesamowity, zachwycający, żeby nasze serca pragnęły naprawdę iść za Tobą i oddawać nasze życie Tobie. O to się modlę w Twoim imieniu, Jezu Chryste. Kochani, trzymajcie się, miejcie dobry tydzień. Nie wiem, w którym momencie tygodnia to oglądacie. Ściskam Was bardzo, czekamy, aż będziemy mogli wrócić tutaj na Ateńską wszyscy razem. No i do zobaczenia, do usłyszenia.